Cześć! Zostały ostatnie godziny starej, niskiej ceny na wszystkie moje kursy online i pakiety kursów dostępnych na mojej stronie eakademia.online. Od 1 września, od piątku cena bezpowrotnie idzie mocno w górę, także to są ostatnie chwile, kiedy możesz kupić moje kursy w tej niskiej cenie. A w ofercie mam obecnie 5 kursów. Pierwszy mój kurs, który jest po świeżej aktualizacji, ponad 8 godzin materiału wideo, jak zarabiać na tworzeniu stron internetowych, czyli takie kompletne know-how tego biznesu, jak pozyskiwać klientów, jak budować silną markę osobistą, jak monetyzować klienta, aby nie ganiać jak chomik na karuzeli za kolejnymi klientami, jak współpracować z klientami na każdym etapie. W ramach tego kursu również dostęp do elitarnej grupy Mastermind, gdzie pomagamy sobie nawzajem. Kurs WordPress, czyli mój flagowy produkt, pierwszy z moich kursów online dostępny od 3 lat, ponad 1,5 tysiąca użytkowników, ponad 12 godzin materiałów wideo, jak tworzyć strony i sklepy internetowe na WordPress i sklepy na WooCommerce. Kurs SEO, pozycjonowanie stron internetowych, kurs pozycjonowania, który w niedalekiej przyszłości czeka właśnie aktualizacja. Ty oczywiście kupując dziś ten kurs będziesz miał dostęp do aktualizacji. Dostęp do moich kursów i aktualizacji jest oczywiście dożywotni. Kurs kolejny, czyli pozycjonowanie wizytówki Google Moja Firma. Kurs, który właśnie dla przedsiębiorców, którzy chcą być wyżej od konkurencji na mapach Google, bądź też właśnie dla takich firm jak moja, takich agencji reklamowych, które chcą dodać kolejną usługę do swojego portfolio i chcą odpłatnie pozycjonować wizytówki Google Moja Firma. 1,5 godziny wiedzy, jak krok po kroku pozycjonować wizytówki Google Moja Firma. I kurs piąty nagrany wspólnie z Marcinem Osmanem, taka pigułka instant dla tych, którzy nie mają klientów, jak szybko w ciągu jednej doby zdobyć tego pierwszego klienta. Kursy możesz oczywiście kupić w wygodnych pakietach, po 2 kursy, po 3 kursy. Każdego pakietu dostaniesz jeszcze moją książkę Kryzys Szansa, napisaną m.in. właśnie z Marcinem Osmanem, zupełnie za darmo w bonusie. Oczywiście oprócz książki dostaniesz też inne bonusy, ale to jest tajemnica. Ci, którzy dostają moją książkę i te właśnie pozostałe bonusy wiedzą, co to jest. Także pamiętaj, od 1 września cena kursów idzie bezpowrotnie mocno w górę. Trzymaj się, wejdź teraz i wybierz swój kurs. Hej!